Dobrą nowinę paniej swojej niosą. Rozumiem temu, że już dawno tego poselstwa czeka. Serce swe troskami płaczem trapiąc, ale oto prawie na czas wychodzi z domu. O królowa, wdzięcznej nowiny posła masz przed sobą.
Daj Boże, byś, byś coś przyniósł pociesznego.
Posłowie twoi, jako przyjechali, tak odjeżdżają, a ty przed się z nami.
Byłeś sam w radzie, czyś słyszał od kogo?
Byłem przy wszystkim i prosto mi stamtąd iść Aleksander do ciebie rozkazał.
Jeszcze nie widzę, z czego bych się prawie ucieszyć miała. Wszakże powiedz przed się, jako co było.
Skoro w radzie zasiedli panowie, król naprzód tę rzecz do nich uczynił, nie zwykłem nic nigdy bez rady waszej czynić. A bych też zwykł kiedy, czego w pamięci nie mam, w tej sprawie koniecznie syna swego bych nie chciał, aby mię ojcowska miłość przeciw synowi jako nie uwiodła. Bo acz ci to podobno nie darmo rzeczono, krew nie woda, lecz u mnie pospolitej rzeczy powinowactwo większe. A tak, co siekolwiek wam wszystkim będzie zdało, toż i ja pochwalę. Syn mój w Grecyjej żony dostał, nie wiem jako, tej się upominają od Greków posłowie. Wydać albo nie wydać, w tym rozmysłu trzeba. Zatem wstał Aleksander i tak mówić począł. Przy pierwszej posłów skardze dałem dostateczną sprawę o sobie. Teraz nie chcę uszu waszych słowy próżnymi bawić, ale maluczko co powiedziawszy, ostatek na Boga przypuszczę i na łaskę ojcowską i was wszystkich zdanie. Wszystkim wam jest świadomo, jakim ja był żywot. Wziął przed się rzeciem nigdy tych burkowych biesiad. Patrząc nie chciał. Wolałem po gęstych dąbrowych prędkie jelenie gonić albo dzikie świnie. A nim ja tego sobie za niewczas poczytał. W budzie leśnej się przespać i nad stady chodzić. Nie myślcie ja w ten czas najmniej o Helenie, ani to imię przed tym w uszu mych postało. Wenus, kiedy u mnie naprzód trzy boginie sobie za sędziego obrały, Wenus mi ją sama najpierw zaleciła i za żonę dała.
Ludzie, widzę, u Boga szczęścia sobie proszą, a ja kiedy mnie z chęci swej tym potykali, miałem gardzić. Przyjąłem i przyjąłem wdzięcznie i mam pewną nadzieję, że tenże Bóg, który uczcił mnie naprzód, będzie i do końca szczęścił i co mi dał, nie da mi leda jako wytrzeć. Abych też żony swej ludzkim obyczajem dostawał, nie wiem, czemu onym się zyć mało Medeą z dołu wykraść od przyjaciół naszych, a mnie zaś ich fortelu takimże fortelem oddać się nie godziło? Jeślim co tedy winien, toż i oni winni. Chcą li nagrody, niech ją sami pierwej czynią, jako ci, którzy krzywdę naprzód uczynili. A tam, ojcze, nie tylko żonę moją, ale i mnie samego wydaj, niechaj pokutuje. Gdzieby tak też o sobie tak rozumieć chcieli, że im każdy, a oni niewinni nikomu, sprawiedliwić czynić. Tego da Bóg nigdy nad nami nie przywiodą, ani ich sto nie będzie. Nie tuszeć ją, żebyś ty, ojcze mój łaskawy, nie pomniał jeszcze krzywdy i szkód staradawnych, któreś wziął od tych panów i to państwo sławne. Jeszczeć mury na ziemi leżą powalone i pola do tej doby pustyniami stoją. Znaki miecza greckiego i okrutnej ręki. Abyś też tego dobrze nie chciał sam pamiętać? Hesyjona pamiętać musi siostra twoja, ojcze, a moja ciotka, która do tej doby u nich w niewoli żywie, jeśli jeszcze żywie. Tej nam krzywdy o królu jedna nie nagrodzi, Helena ani jeden Parys powetuje. Tu przestał Aleksander, a szept między ludźmi rozlegał się po sali. Jako więc ku latu robotne pszczoły w ulu szemrzą, kiedy wodza nowego oglądały, a chęć nastąpiła od macior się wynosić i nowe zaczynać gospodarstwo. Szmer w ulu i rozruch kryjomy. Taki dźwięk tam na ten czas wstał był między ludźmi, który skoro uciechnął, a tenor jął mówić. Wprawdzie długich wywodów królu nie potrzeba. Aleksander w Grecji gościem w domu będąc, człowieka przedniejszego na gościnne prawa nie pomniąc, żonę mu wziął i przywłaszczył sobie. By mu był niewolnicą najniższą przemówił. Winien by mu był został, cóż, kiedy wziął żonę, której ani zaniedbać, ani też dochodzić. Dobry, uczciwy człowiek bez wstydu nie może? Winien mu nie pomału. On, chocia ze wstydem, żony się upomina, a ja wrócić radzę, abyśmy ku zelżeniu niesprawiedliwości nie przydali. Oboje to przez się nieznośnie, cóż pospołu złożone. To też niewątpliwa, że Grekowie Heleny nie tylko przez posły, ale nawet i przez miecz domagać się będą.
Niechże się Aleksander tak drogo nie żeni, żeby małżeństwo swoje upadkiem ojczyzny i krwią naszą miał płacić. Jeśli w łaskę dufa bogini swej, niech na to miejsce dwu się boi, które dla niej rozgniewał i sądem swym zganił. Medeą nie za naszych czasów uniesiono. I nie wiem, jeśli nam co do tego, to widzę, że tej krzywdy u Greków nikt się do tej doby nie domagał. Milczeli tego, którym było przystojniej o to mówić. Nie wiem, jako słusznie swój własny występ cudzą krzywdą barwić chcemy? Tu się nas bardziej tycze, że za przodków naszych Grekowie w tym królestwie mieczem wojowali. Lecz i na ten czas, królu, prawda nie znać musi, nasza niesprawiedliwość do tego upadku nas przywiodła, że się też i dziś lękać muszę, aby to sąd tajemny, jakiś Boży nie był. Nam przez niesprawiedliwość zawżdy pomstę odnieść od Greków. Czego tobie postrzegać się godzi, o królu, a tym bardziej żeś w pierwszej klęsce? Mało małym nie zginął, pokutując za grzech ojcowski i postępek mało sprawiedliwy. To powiedziawszy milczał. Toż Eneasz mówił, toż Pantus i Tymetes zgadał się i lampą i ukalegą z nimi, ale i Kateon coś inszego zrozumiał i w te słowa mówi: owa, jako nam ktokolwiek Grekowie zagrażają, tak my już skakać musimy? Bać się ich nam każą? A ja owszem się lękam. Teraz nam Helenę wydać każą, po chwili naszych się żon będą i dzieci upominać. Nigdy w swojej mierze chciwość władze nie stoi. Zawżdy jako powódź pomyka swoich granic nieznacznie, aż potem wszystkie pola zaleje. Za czasu, panowie, umykać rogów trzeba, bo won czas już próżno miotać się, kiedy jarzmo na szyję założą. Sprawiedliwości proszą, a grożą nam wojną. Daj, chcesz li, alboć wydrę, taka to jest prosto. Winienem sprawiedliwość, ale nie z swą hańbą. Kto ją na mnie wyciska, sowitej nagrody ze mnie chce i korzyści, i zelżenia mego. Dawnyć to grecki tytuł pany się mianować, a nas barbaros, sługi. Ale nie toć jest pan, co się w Peloponezie albo w Troi rodził. Szabla ostra przy boku to pan. Ta rozstrzygnie, kto komu czołem bić ma. Do tego tam czasu równi sobie być musimy. Ani tego Greczyn o sobie niechaj dzierży, tak, żeby był groźny, jako się sobie sam zda. Jeśli tedy krzywdę w tym mieć rozumieją, że Helenę uniósł Aleksander, niechajże okaże na sobie, sami naprzód, jako ten gwałt winien nagradzać Aleksander, ponieważ samiż okazali, jako taki gwałt czynić, acz ci Aleksander brata przy siestrze nie wziął, jako oni wzięli Medeą i Absyrta.
Bo co Antenor mówi, że nam nic do tego, ba, i ważo do tego. Za jednego krzywdę oni się wszyscy wzięli, a nas pojedynkiem zbierać mają. Nie tusze, toż ci sąsiadowi sąsiad awazyjej winien, co u nich w Europie. Mówiono zawżdy o to i do końca będą. Co się siostry królewskiej szkód dawnych tycze, większa to zasie u mnie, niżby się tu miała przypomnieć albo na ten sztych kłaść. Dzierżę od snej krwi trojańskiej, że tego mścić się jeszcze będzie. Teraz zgoła nie radzę Heleny wydawać, aż się też oni z nami o Medeę zgodzą. To jego słowa były, po tym już się żaden długą rzeczą nie bawił, jeden głos był wszystkich. Tak jako i Ketaon, i tych, co siedzieli, i tych, co za stołkami stali, głos był jeden. Tak jak i Ketaon. Kilkakroć powstawał Ukalegon, chcąc mówić, lecz przed hukiem nie mógł. Marszałkowie laskami w ziemię coraz bijąc, posłuchajcie panowie, Ukalegon mówi, nie pomogły nic laski, a nasz Ukalegon Ukalegontom mówił, bo na nic nie dbali. Tymczasem ktoś zawołał głosem prawie głośnym, co po tych krasnych mowach? Rozstąpmy się oto, ujrzymy, gdzie nas więcej. Ledwe wyrzekł, a już wszyscy na nogach stali i swe miejsce brali. Kiedy się rozstąpili, nie było co równać. Wszyscy przy Aleksandrze, a tam ich garść była. Prosili po tym króla, aby wedle prawa postąpił, a za większą częścią wyrok podał. Król, niewiele mieszkając rad był, bych powiada, na zgodę waszą patrzał, lecz iść być nie mogła. Mnie nie lża, jeno większej części naśladować. A tak co z dobrym, niechaj będzie pospolitym. Helena niechaj w Troi zostanie, aż tam nam Grekowie za Medeą nagrodę uczynią. Skoro po tym dekrecie po posły posłano, a mnie też Aleksander do ciebie wyprawił z tym wszystkim, coś słyszała, tuszę, że odprawę do tej doby już powzięli posłowie i twój mąż w domu cię dawno czeka. A tak nie mieszkajmy.
Dobrze mówisz. Idź ty w przód, ja za tobą w tropy.
Tej podobno ta powieść w myśli mnie bynajmniej i onej nie wiem, na co ta radość wynidzie. Posłowie, widzę, idą nosy powiesiwszy. Znać, że nie po swej myśli odprawę odnoszą.